Wszystko, co ma swój początek, ma też i koniec. Schladming, Austria. Kupiliśmy bilecik, czterdzieści dwa euro, w tym kaucja trzy za kartę. Multipass. Ale w tak kulturalnych warunkach rewelacja, tak można jechać. Maska dwa euro, jakby ktoś zapomniał kupić. A tu jest parking wielopoziomowy.
No. Nie ma ziewania. To jest, to jest Ordnung.
Nie ma ziewania, tu już.
Już mnie noga boli.
Na samą myśl?
No.
Tak myślałem. O, szyba jest czysta przynajmniej. To wam pokażę widoczek. Mittelstation, czyli stacja pośrednia. I teraz nas zrzuci nas z jednej liny. Kto chce, może wysiąść. I teraz wpinamy się na drugą linę i ruszamy. Bergstation tysiąc osiemset trzydzieści metrów nad poziomem morza. tysiąc sto metrów wyżej.
Dziesięć tras niby jest, bo tu z gościem gadałem.
O, tu jest fajny pomysł. Zobaczcie, każdy sobie może wodę zostawić swoją. I zaczynamy chyba od, od trasy niebieskiej, tak?
czterysta dwa, tak.
Czyli czterysta dwa.
Potem czterysta osiem, a potem czterysta jedenaście trzeba.
czterysta dwa, czterysta osiem i gdzie jest czterysta jedenaście?
Czerwona.
Strasznie duży ruch, nie?
Na czerwonych będzie mniejszy.
O, jest czerwona, czyli czterysta jedenaście. Tak mieliśmy zjeżdżać. Tu już są nieźle wyżłobione, nie? Tu już się coś bardziej dzieje. Myślałem, że to drop. A co, dowaliłeś? Tył? Czy przód?
Nie wiem, coś wjechałem tutaj.
Ale tył czy przód?
Przodem i tyłem.
Aha, to byłby fail. Trasa czerwona. O, a co to jest? Czerwona już fajna. Podoba mi się. O!
O, to było grube. Weź go tam pod, podkręć mi trochę na tym, na beczce. A teraz na sam dół nie schodzi?
No.
Czyli wykręcamy.
I tutaj było ten, tutaj wszystko luźne całe jest.
Przerzutka się odkręciła. Ale jaja. Jak?
Normalnie, mi się też odkręcała nieraz.
Za duże wertepy. A dokręcałem ją naprawdę solidnie przed wyjazdem. Cyk. No i cacy. Można jechać.
A pod obciążeniem i tak inaczej.
Trzeba było rzeczywiście przerzutkę na Loctite wkręcić.
Ale tam nie doleciałem zajebiście, co?
No, niedolot był piękny. Ja myślałem, że ty już y, oponę zerwałeś. Zmiana bateryjki. Chyba się naładowała. Pewnie tak. Sprawdźmy. Jest zielona. Uzupełnimy wodę. A tutaj, aleś mnie zaskoczył. Ja myślałem, że my w prawo jedziemy.
That's okay.
No, I think
Shoulder. Okay, wait a second.
maybe two five minutes more, okay?
Yeah. Take your time, no problem.
Oj. Oh, oh. I think I broke. Oh.
So you're riding alone at your own?
No, with my friend.
Or have you?
Połamałem się chyba. Ręką nie ruszam teraz. Jestem na czerwonym szlaku. Tu jakiś gość mi pomaga, więc nie wiem, czy mnie zwiozą później, czy co, nie wiem. Czekaj, spróbuję, czy ja w ogóle wstanę. O. O, aż mi się słabo zrobiło. Oj, ale chyba złamałem bark, mi się wydaje, gdzieś tutaj, albo obojczyk. Nie mogę oddychać. Dobrze, że zbroja była. Oh, thank you very much. It would be fine.
I take your bike. So you wait here.
Okay, thank you. You are very fast.
We was we was not far, yeah.
Yeah, yeah, so
Yes, they are waiting for me.
Okay, then we give him a bike. Yeah, cube, uh, cube stereo.
Cube, yes.
Yeah, it's it's in the car.
Great.
So uh, we call you the rescue rescue car for middle uh, for bottom station.
Mm-hmm.
They take you to hospital, yes?
Okay, great. Okay. So I only leave my stuff and...
Yeah, we, we, we give stuff to your friends.
Mm-hmm. Zwożą mnie bike patrolem. Będę za chwilę. To zaczekajcie, bo tam rzeczy zostawimy i jak wiozą mnie do szpitala. No, słabo, słabo.
I co?
Weź mi zdejmij rękawiczkę.
Złamana?
Nie wiem jeszcze, weź mi zdejmij rękawiczkę. Dłoń mam całą, ale nie ściągnę rękawiczki. Bo druga mnie boli. Chyba puknie. Okej. Okay. Weź mi rękawiczki.
Nie.
Full face'a. Bidon. Bidon, wiesz co, może mi zostaw może?
No, chcesz, to masz dokumenty?
Tak, ale weź mi to.
Ej.
Stłuczony masz, widziałeś? Garmin. No, pęknięte. Pęknięte szkiełko. Ładna gleba była.
Scale from one to ten, the pain.
Pain. I think.
ten is unbelievable and one is
No, I think it's uh, seven, eight.
seven, eight. Okay. Is it possible for you to stand up?
I don't know yet.
Okay, we try it, okay?
Okay.
You can stand here.
Where's the pain?
Pain is in the in the back, in the front, uh, my all arm.
Oh, here, okay.
Okay. And it's hard to hard to breathe because I think my uh, bones are broke.
Uh, you... Okay, we will see, okay?
Okay. Jutro, czyli w środę, czeka mnie operacja obojczyka, a w trakcie operacji okaże się, czy trzeba będzie założyć dren do płuca. Miałem dzisiaj robioną tomografię komputerową, no i zobaczymy. Żebra bolą, no zresztą jak mają nie boleć, mam złamane od trzeciego do dziewiątego żebra, czyli aż siedem. Obejrzałem tak na szybko na małym ekranie, jak wyglądał mój upadek na rowerze. No i to był bardzo prosty fragment, zwykły prosty zakręt na oko z trzydzieści stopni, maleńka banda, nic trudnego. Zjeżdżaliśmy przecież wielokrotnie trudniejsze rzeczy, trasy na przykład World Cup D H, gdzie było dużo więcej technicznych fragmentów, a to była po prostu zwykła, prosta ścieżka, nic trudnego. Zakręt jak setki innych. Nie wiem, co podcięło mi koło. Muszę sprawdzić po powrocie, co było, co było przyczyną. Paweł sprawdził, że w przednim kole nie było ciśnienia, więc nie wiem, czy to było przyczyną, że podcięło mi przednie koło, czy to było skutkiem. Jestem już po operacji obojczyka. Mam założone zespolenie. Oficjalnie zostałem cyborgiem. Mam złamanych osiem żeber od ósmego do dziewiątego. Nie, przepraszam. Od drugiego do dziewiątego, czyli osiem żeber. No i jutro prawdopodobnie wychodzę. Tydzień spędzony w szpitalu. Jutro wychodzę, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Czeka mnie teraz tylko rehabilitacja. Prawdopodobnie jakieś trzy miesiące bólu, bo zanim żebra się zrosną, to trochę potrwa. Tak wygląda szpitalne jedzenie. Zupka. Mm, taki rosołek. Teraz drugie. Pani pielęgniarka nawet mi pokroiła mięsko.
Hmm. trzynasta trzydzieści. Idę na fizjoterapię. Siedzę sobie w specjalnym fotelu, a maszyna porusza moją ręką. Mm. Ósmy dzień pobytu w szpitalu. Dzisiaj wychodzę, niedziela. Mm. Mm. Pielęgniarki co chwilę biegają, pytają, czy czegoś, czy czegoś mi nie potrzeba. <clears throat> Czy przynieść na przykład wody, czy soku, kawy, herbaty. Cały czas, zresztą zobaczcie tutaj, cały czas mam koło siebie dzbanuszek z herbatą i wodę. Dbają o nas w szpitalu bardzo dobrze. Pytają, czy podać lód. Co jakiś czas pytają, czego nam potrzeba, czy coś, nie wiem, zmienić pościel, umyć plecki i tak dalej, cokolwiek. Tu jest moje łóżko, moje graty już przygotowane do, do wyjazdu. Zastrzyk antyzakrzepowy na drogę, tabletki przeciwbólowe na dzisiaj i na jutro. Tu jedno łóżko, drugie łóżko, trzecie, czwarte. Na wprost mamy wejście, tędy wchodzimy na salę. Na prawo mamy toaletę. Standardowa toaleta, czyli wiadomo, umywalka, chusteczki, płyny, odświeżacz, papier, ręcznik, wszystko jest, uchwyty i tak dalej. A tu mamy łazienkę. Najważniejsza rzecz, krzesło. Jak się kąpałem, no to siadam sobie na krześle, mogę sobie umyć nogi, od pasa w dół się ogarnę. Natomiast z góry już niestety sam nie dam rady sobie umyć, więc co wtedy robimy? Ciągniesz za ten czerwony sznureczek i mija trzydzieści sekund, przychodzi pielęgniarka i myje ci plecki. Bardzo dobre. Więc jeśli się gdzieś rozwalić na rowerze, to nie w Polsce. Obsługa na najwyższym poziomie. Pielęgniarki dbają bardzo o pacjentów. Widać, że, że im zależy. W ciągu nocy na przykład yy, przychodził, akurat był pielęgniarz na dzisiejszej zmianie, zobaczył, że gość obok chrapie, zobaczył, że ja nie śpię i od, od razu zapytał, czy chce na przykład zatyczki do uszu. No taka mała, drobna rzecz, a, a widać, widać, że im zależy, widać, że się starają. A tutaj w dole mamy przed szpitalem taki park, w którym można sobie poodpoczywać z widokiem na góry.
Można łóżko podnosić na dowolne sposoby. I to przyniosło mi wielką ulgę, bo praktycznie z bólu budziłem się tak gdzieś co godzinę, co, co, co dwie w nocy, żeby też zmienić pozycję, więc sobie trochę kąt łóżka zmieniałem, więc super sprawa, coś takiego. W domu już mam też takie łóżko elektryczne załatwione, wypożyczone. Na szczęście wypożyczenie kosztuje jakieś sto pięćdziesiąt złotych. Materac tylko trzeba sobie do tego dokupić. Nie jestem w stanie się położyć samodzielnie. Ktoś musi mi przytrzymać plecy. No najlepiej jak zrobi to łóżko, no bo nie będę co chwilę wołał kogoś, żeby mnie podniósł czy położył. Najgorszy był stres, kiedy nie wiadomo, co tak naprawdę się stało, bo tematy kostne to, to jest sprawa prosta, bo każdą kość da się yy, właściwie naprawić bez, bez jakichś tam większych problemów, czy jakieś zespolenia, czy inne rzeczy, wstawić protezę. Natomiast gorzej z uszkodzonymi na przykład narządami, nie wiem, pęknięta nerka, śledziona, czy jakieś inne właśnie narządy wewnętrzne. To właściwie tylko tego się obawiam. Natomiast tematy kostne to jest temat do ogarnięcia, więc na, na rower myślę, że gdzieś może koło grudnia, stycznia uda się wrócić i powinienem już zacząć jeździć. Tak jak widzieliście, wypadek wydarzył się na banalnym, prostym odcinku. Lekki zakręt, może nie wiem, z trzydzieści stopni. Czaja mi tylko powiedział, że w przedniej oponie nie było powietrza, tak więc yy, zastanawiam się, czy nie było przypadkiem tak, że ja gdzieś tą oponę przebiłem i właśnie na zakręcie przód mi podcięło, jak widzieliście, kierownica się skręciła, no i gwałtowne wytracenie prędkości, czyli zamiana energii kinetycznej w moje żebra i w obojczyk. No, to było niestety bolesne. Gdybym się chociaż gdzieś przetoczył czy, czy, czy coś takiego, to na pewno nie byłoby takich obrażeń. Przepraszam, ale <clears throat> kaszlnięcie ze złamanymi żebrami mm, do przyjemnych nie należy. Normalnie jakby coś was, coś, coś was rozrywało od środka. Mm. Dlatego staram się nie kaszleć, o ile mogę. Tutaj sobie komórkę zainstalowałem, no i słuchałem audiobooki. To też był ciekawy czas, bo człowiek nie musiał specjalnie o niczym innym myśleć, więc tylko o tym, że ma ileś tam dni wypoczynku. Trochę się czułem na, jak na jakichś, nie wiem, w czasach, koloniach, że wszystko człowiek ma zapewnione, o nic się nie musi martwić, wszyscy o niego dbają. W tym szpitalu warunki są naprawdę rewelacyjne. Właściwie to można by było tutaj tak zostać do końca rekon-, rekonwalescencji. No ale oczywiście nie ma tak dobrze. Od dłuższego czasu nosiłem się z zamiarem zakończenia nagrywania vlogów, bo kiedyś ten czas musi nastąpić. Wszystko, co ma swój początek, ma też i swój koniec. Ja myślę, że ten mój koniec nagrywania jest bliski i może akurat takim akcentem z wywrotką zakończymy ten etap. I to by było tyle na dzisiaj. Nie na dzisiaj. Na zawsze?
Dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądali i wspierali dobrym słowem przez ostatnie lata. Dziękuję wszystkim za komentarze oraz łapki w górę i te w dół też. Dzięki Wam to był dla mnie ciekawy etap w życiu, otwarcie się przed publicznością, nauka mówienia do kamery. Odkąd kupiłem nowy rower i zaczęliśmy z chłopakami jeździć po bike parkach, zaczęło się pojawiać wiele głosów, że jazda z górki jest nudna do oglądania. Macie rację, sam takich filmów nie oglądam. Wypaliłem się. Nie wyciągnę z tego projektu już nic więcej, a żeby pójść o krok dalej, trzeba by mieć lepsze ujęcia, trzeba by poświęcić o wiele więcej czasu na ustawianie kamery, kadru, powtarzanie ujęć, drony, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, do tego podkłady muzyczne, birole i odpowiedni montaż. Nie chciałem iść w tym kierunku, gdyż stworzyłbym wtedy wyidealizowany obraz rzeczywistości, zabijając spontaniczność i prawdziwość relacji. Na moim vlogu nic nie było udawane, ustawiane ani powtarzane i tak chciałem to przedstawić. Tak jak mówiłem wielokrotnie, jazda na rowerze jest dla mnie ważniejsza niż filmowanie i YouTube, zatem kończę z vlogami, ale oczywiście nie kończę z jazdą na rowerze. Cały ten mój vlogowy projekt jest wyłącznie hobbystyczny i robiony na pamiątkę. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że będę miał aż taką widownię. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia na szlaku w górach. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej, na żarełko i teraz wchodzimy. Aha. Moment, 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 spokojnie, spokojnie. Dobra, jestem. Ja muszę w pionie wstawać. Ciach, ciach. Kamerka. Dobra.
Teraz trafić jak robią te stare.
Sobie ten lek weź jakiś tam.
Lek już wziąłem.
A, wziąłeś.
Ja już jestem, jestem obrobiony, że tak powiem. Czyli teraz tak.
No to wskakuj sobie bardzo, ja ci opuszczę trochę to.
Dobra, jestem.
Dobra.
To, to.
Dokładnie, teraz ci tutaj trochę podniosę do góry, nie? Lepiej chyba jak na płasku leżałeś sobie, wiesz?
Tak, tak, tak jest dobrze, tak jest dobrze.
Teraz ci przytrzymam.
Jakbyś mnie przytrzymał, dobra. Dobra, całkiem, jeszcze mocniej, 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 mocniej. O, dobra. O, dobra, i leży.
Dobrze jest?
Jest dobrze, jest idealnie.
Dobrze jest. No to tak, bandę stawiamy, zapinam cię, żebyś mnie nie uciekł.
O, super. Ciach. Tak jest.
Noga dobrze była wtedy, jak tak nie tego, a sobie widzę, podłożyłeś już sobie.
Tak, wszystko jest ok.
Super.
W ogóle transport jest w tak luksusowych warunkach, że to można po prostu sobie na tym bujanym łóżku spać. O, zaraz to jeszcze nagram właśnie, jak to się całe łóżko... Aha, czekaj, tutaj gdzieś miałem tą poduszkę pod, pod ten, pod, yy, pod rękę, o właśnie.
Pod rękę jeszcze. To wiesz co, czekaj, czekaj, ja ci tak zrobię tak, żebyś mógł sobie, o, żeby ci się nie obijało.
Jakbyś mi tutaj dał. O, super. Dzięki.
Dobra?
Jestem. No i teraz mam, mam wszystko.
Przekrywamy.
Jest komplet.
No. Jest good?
Tak, żyć nie umierać.
Dokładnie. Dobra, przepraszam panowie.
Można jechać. O, jak mi dobrze. Jak widać, łóżeczko fajnie amortyzuje. Tak to można jechać.